Cześć, witam wszystkich serdecznie. <laughs> Z tej strony Brogex, a to jest pierwszy odcinek z czwartego sezonu, gdyż tamten, który był naprawdę pierwszy, to był drugi.
Awker.
<laughs> I gramy sobie Arama, bo chciałem wam pokazać mojego skina do Shaco, a akurat mi wylosowało Shaco, no to nagram tego Arama.
Mówiłem.
I nie chce mi się dzisiaj grać nic innego.
Tak. Ja wczył.
A wczyłem, bo był program zły.
Jeszcze jakie były lagi. Boże.
Chyba ty.
Riot, ogarnij proszę.
No troszeczkę, bo jest... To nie fajnie wyglądało troszkę. O, złapał Teemo. Ha! Łapię tego Teemo cały czas. O lol, ale ściana duża. LOL! Tak się...
Maxie w ścianę.
Złapał mnie. Ja muszę iść tam na kogoś wbić. Rzucę was z tasaka, lol, moby.
Dup. Jaki engage.
Widzieliście to? To się nazywa perfekcyjne double. No nie, nie zdążyłem rzucić nożykiem.
Jaki ja damage robię, o Boże.
No dlatego nie nabiłeś double killa?
Nie, bo ja robię po prostu samą kół, a potem wyście się zengage'owali.
Lol, co? Co ten Teemo?
Jaki Teemo?
Jaki griddle? No ale przynajmniej się wrócił.
Tower dive.
Przynajmniej się wrócił. A oni dostali za dużo asyst. No nie, dostałem nożykiem. Popaj.
Patrz, patrz.
Pyk.
Trzy. Jakie combo.
Wszystko widzicie, ile mój nożyk robi?
Tak, przez moje kół.
To nieprawda, on nic nie zrobił. No, musiałem się poprawić na krześle.
Jaki temat najpierw składasz?
Nie wiem. Ja nie grałem już nim pół roku, rok.
Lich Bane. Tak, bytywy.
Nie, bo ja robię po Dadesie.
A D?
No jasne.
Po co kupiłeś te ringi?
Żeby mieć manę na haras na początku. I żeby z nożyka harasować.
A, okej.
I hapse, nie?
Ja maksuję w Q do Haras.
W kudo? To prawie jak judo, kudo.
Hras.
<laughs>
Boże, tego szuchary.
Nie, nie mieli szans mnie złapać. Never.
No, bo ja już byłem tam w gotowości do użycia mojego Q. Judo.
No, widzicie? Tak na judo. Kudo.
Udo. Do użycia mojej nogi.
Czemu nogi? Macie kurwa.
No bo udo, no nie?
A, pff.
<laughs>
Jakie to było suche. Dobra, tam trapy oczywiście już się robią. Tu nie wprowadźcie tam minionów i będzie wszystko cacy.
W ogóle na tajnej grupie dla wtajemniczonych na fejsie.
Dla jakich?
Może ktoś... Dla wtajemniczonych.
A.
Tak BTW.
Nic się nie dzieje.
Taka jedna osoba... <laughs> Nie, wrzuciła filmik... Nie filmik, screena. Z Arama w 7 minut skończyli przeciwników.
To co? To 7 minut to nie jest tak dużo.
Nie, trochę mniej jak 7 minut i nie dostała ten, czy nie dostał tego IP. Boom.
Kurwa!
Co ten Skarner? Moje. LOL? Timo.
<laughs> Ale się Nie, bo wtedy by wiedzieli, że to klon.
Mogłeś tym klonem tam podejść, nie?
A on...
No ale tak to...
Czas mu się skończył. O nie! Co ja zrobiłem? Weźcie szybko te moby! Dobra. <laughs> Spierdalać, macie ścianę.
<laughs>
Widzicie, ile ja z tego robię? Ale jestem dobry. Aha, moja pacynka. Czujcie respekt. Przed pajacem. Już zeslowowałem go, żebyś mógł go łatwiej trafić, a ty? Nic.
Za mało range'u. W ogóle czekaj, muszę sobie przyciszyć trochę. Sobie.
Lol.
Okej. O, teraz dobrze.
Grzyboobranie. Haha. Kurwa nie! Co ja zrobiłem?
Ale grider.
Ale nie, zaatakowałem moba! <laughs> Co jaki bot?
Jaki bot.
Spanikowałem.
<laughs>
Sorry.
Report.
Obrażenia. Mhm. O, jeszcze sobie to kliknę. Dobra. Może pot na HP? Dobra.
A po co?
A po co? A komu to potrzebne?
Tu są grzybki, Timo.
A komu to potrzebne?
Zjedz sobie grzybka. Będzie lepiej. Ja się zaraz muszę baknąć, Rabadona.
Ta Anivia ma jajo, nie? To nie będę wbijał niestety.
Co? A nie wiem, ma jaja?
Ma jajo!
Aha. Jedno?
To ile?
Myślałem, że dwa. W końcu jest... Ja nie ogarniam już.
No kurwa mać, chyba was pojebało.
O, dobrze. <laughs>
Kill secure.
Ale co za płota? Znaczy tarcza. Zabijamy?
Pota. <laughs> Nie, tam sobie tylko harasuje.
Zabijamy?
O fuck. Abyś dostał.
Dobrze, nie ze mną takie numery.
Jaka tarcza, widzisz to? Znaczy ściana.
No nie, dobra. Nie, bo ona myślała, że ja gdzieś tam stoję, nie? I nie chciała mnie przepuścić na niewidzialności.
No.
Tak myślę przynajmniej.
Ty nie myślisz podobno. Wieczorami.
Widziałeś to?
Nie.
No właśnie, tak jestem szybki.
<clears throat> Nie, tak jesteś. A tak, racja, to jest. I takim jesteś szybkim kserem.
Chyba ty.
<laughs> Kserem. Ksiarzem, lol.
To i tak, że nie mordę, Kaiserem, <laughs> a nie kserem.
Ja pierniczę, ludzie. Co ja muszę robić, żeby z nim po prostu, żeby mu pomóc, żeby filmik jakoś fajnie wyszedł.
Łaski bez.
<laughs> Nie no. Nie no, nie no. Ja gram tylko po to, żeby pograć.
Widziałeś, jak to się robi? I teraz zaraz firek. Pyk! Haha! O.
Fuck you. A nie.
O, ale fir! Świetnie. To troszkę nie wyszło, wiecie?
To było wszystko w planach.
No to wszystko było zaplanowane tak naprawdę.
Mhm.
Daliśmy im wybrać, żeby nie surrendowali od razu.
Mhm. Tak. I żeby myśleli, że są pro i będą gridowali, no nie?
No właśnie.
Tower deck i te sprawy.
High elo tactic. Szkoda, że już nie ma elo.
Mhm.
Chyba że jest ukryte.
No. W ogóle pochwal się, ile masz MMR.
Łap go! 10 milionów.
Moje. LOL! Nie zjadłem jej. Czemu jestem taki szybki?
O, to jest kata.
A, tak się gra.
Lol, ta kata, ona myślała, że mnie zabije. <laughs> Jakie HP?
Weź sobie może heala, co?
Chyba nie. <laughs>
Moje. Kwadra!
Tutaj mamy tyle trapów i tyle tych pacynek moich, że tutaj nikt nie jest w stanie do nas podejść.
No. Dobra, off penta będzie.
To jest piękne. Co?
Piesek! Piesek! Piesek!
No i widzicie, ja teraz na przykład na niego wbijam i nie żyję, nie?
Uciekajcie, tu idzie piesek. O! <laughs> Timo grzybek.
O, widzicie jaki fear? To jest perfekcyjny fear. Fear bogów. No i
Lol. Co było?
<laughs> Zabija mi moją pacynkę.
Teraz zabiję ciebie.
No! Świetnie to było, świetne. High Elo Tactic.
<laughs> Świetne kubi, lordzie. <laughs>
High Elo Tactic, tak jak mówiłem.
Tak. Ta sobie tańczy. Nie, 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 ludzie. Chciałem sobie zmaksować ulti. Zrobię misklika, nacisnąłem E i ulti naraz. I mi zmaksowało E.
Co to? <laughs> Nie.
Moje. Nie.
Tak naprawdę to jego ciocia. Chciałem powiedzieć oczywiście. O, na przykład ta Anivia teraz nie żyje, tylko niech tam podejdę. O nie, co wy robicie? O lol. Ona nie ma szans. Ona nie ma żadne hance. Panie. Panie, nie ze mną! Pyk. Lol, co tu się dzieje?
W ogóle uciekam przed jej tarczą, nie wiem czemu. Tak jakby to było jej kół.
LOL, <laughs> widzieliście to?
Świetna ściana. Ściana. Tak jak te twoje i Miriam w Smajcie.
Nie. Myślałem, że z dwa ataki przeżyję i tą Lux przynajmniej troszkę jem zjem chyba, nie? No co za pinda znikąd. No. High elo damage, lol. <laughs> High elo damage.
Nie siadło. <laughs>
Nie ma to jak high elo damage. Zawsze chciałem mieć high elo damage, kurde. Ale mama mówiła, że nie mogę.
Miałem to właśnie powiedzieć. O.
Aż spacyny. LOL!
Lepiej czołga do pi.
Rozwalili mi.
Dup. Świetne kół między wszystkimi weszło, ale nikogo nie trafiło.
Weszło. Ale weszło, to się liczy.
Tak. Mogłeś tam puścić kół.
Świetnie. Co? Ja? Boję się.
No. A.
Uuuu!
Moje.
W ogóle mam HP pełno. Wiecie, że ta kata nas zabije na nożyka?
Nie.
Haha! Zginęła.
High low damage.
Można na to.
To jest high low damage, ludzie.
No nie!
<laughs> Jacy griderzy. O masakra.
Jak to? Jak to? Ja nie mam damage'a. Nie ten... Kurwa, nie ten.
Nie!
I ten.
Jest!
O.
Przeżyłem! Przeżyłem. A. High elo tactic, ludzie.
Haha, nie nagrywałem tego, to był High Elo tak.
Wiesz co? Chyba zrobię tak, że będę puszczał nagranie też z mojej perspektywy i jak będzie coś fajnego, to też będzie wrzucone. Nie no, żartuję.
No, to wtedy mi wyślesz i...
No fajne by to nawet było, nie?
Nie.
No ale...
To by było fajne, jakbym nagrywał takie krótkie, krótkie odcinki ze śmiesznymi filmikami.
No, no, no.
A może zacznę? Jakąś taką serię zrobić?
A to nie.
Z Lola?
A co, że funny moment? O to ci chodzi mniej więcej?
Nie. Chodzi mi o fajny moment.
Chodzi mi o coś takiego,
O. No.
że nie tylko funny moments, ale takie wszystko. <laughs> Nie tylko. Więcej tego by było.
<laughs>
<laughs> Ale to nie, ten pomysł się rodzi w mojej głowie dopiero, on się jeszcze nie ukształtował, dlatego wy go nie możecie zrozumieć.
Nikt tego nigdy nie zrozumie, no sorry, taka prawda.
Nie, jak już się ukształtuje, no to jest szansa jakaś tam, jedna na milion. Postaw na milion. A, lol.
Ha, dostała. Motherfucker!
Widzieliście to? Jaki kryt? Kryty spyty.
Help!
Są dwa klony do ataku.
Dwa klony, czy ty też?
O kurwo. Czemu je nie silensujesz?
Nie ma, mam na cooldownie. Dobra, teraz mam.
To co mnie to obchodzi?
A mnie?
No właśnie, to tym bardziej powinien się.
Ja używam do tego do farmienia. Idę sobie po heal'e.
Co za bot.
No chyba ty.
Chyba nie.
Boty to używają ulta do farmienia.
Pomóż jej, czemu jej nie pomagasz? Zabilibyście.
Po co to komu? No i tak da radę. Nie. <laughs> Da radę dednąć.
I widzicie właśnie, dlaczego nie chcę z nim robić żadnych teamfightów.
Co? Nie dostała. Nie.
O, widzicie, co on robi?
Nie.
Widzicie? Jaki failure.
Ale to było... Co? Proszę? Nie. Nie. Brak słów po prostu. To było high tactic.
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie wierzę, że to powiedziałeś. Po prostu to było high tactic.
No nie!
Tylko po to, żeby zdednąć, żeby mieć znowu te itemy do kupienia.
Hajelo. <laughs> Żeby mieć znowu Hajelo.
<laughs> Nie, żeby mieć itemy.
Spierdalaj.
Co by kupić?
Ja go zabiję tego zaraz.
Nie, nie zabijesz. Nie zabijesz, nie jesteś zwycięzcą, sorry.
Lol, nie musiałem nawet. <laughs>
No widzisz, mówiłem. Bo Brogex nie jest zwycięzcą.
To jest kata. Jak coś, to trzymaj na nią silensa.
Mnie tam nie ma, deklu.
No właśnie, dlatego trzymaj na nią silensa, nie?
Dobra, mam Liandrę. OP item.
Lian.
Tak. O, <laughs> penta.
Nie będę bił tego. Nie, nie dam jej penty, lol, nawet tam nie podejdę. Co to?
Mnie też tam w sumie nie ma, tak więc... Ja się liczę za trzech. Jestem taki OP.
Cześć! Lol. Przejmane! Jak to? Ile ten stun trwa? Poddajmy się. Aż musiałem zmienić pozycję na krześle.
Headshot. Ciekawe na jaką.
Na inną, lol.
Na siedzącą.
Tak. Ale...
Lol.
O!
<laughs> Co ty w tym momencie zrobiłeś?
Poddajmy się.
<laughs>
Nie, śmieję.
Zmieniłeś pozycję na krześle, poddajmy się. <laughs>
Na taką poddańską. O, Teemo!
Ignite.
Dobry grzyb. O lol, lol!
Hajelo grzyby.
Jak on zrywa. Jak on dostaje w ciry.
Hajelo grzyby.
O, cześć! I killing spree! Ty też. Sza. Fear.
Lol, miał być double kill.
No kurwa, zostawilibyście mi to. No chyba was pojebało!
Jaki dodge.
Haha, to był klon, ty sukwo. Nie wiem. Czemu tu nie można się likalować? Aaaa! Pomocy!
No chodź teraz. Żartowałem. Teraz taki turet.
Patrz na to.
Lolololo. I zaliczy mu killa. Nie.
Ja jestem taki dobry, że nawet o tym nie wiem. Sprzedam wszystkie poty, żeby sobie kupić coś na hapsę. Na przykład ten pas. <laughs> Jakie dzikie dodże! Szkoda, że ich nie widziałem. O, czyżby grzyb? <laughs> O, czyżby double?
Czyżby mój kill? Nie.
No, jaka dziwka, kręciła się w miejscu i nic nie zrobiła.
<laughs>
I grzyb! Dziękuję! Chłopie, on tam jest na takie moje...
Oh shit. Oh shit. Fuck you. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. O.
O nie!
No co za noob z ciebie?
<laughs>
Dzięki.
Ciota.
Report this kid. Idiot. <laughs> Kid, ale starszy ode mnie. Ale kid. Kid. Noob. O, play AD, ha, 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 funny. Czekaj. We lose, we have Nasus OP tank, he play AD. Ha, ha, funny.
O, ciota. On teleportował się do mnie!
Co ty robisz?
No jesteśmy już z powrotem, bo co się stało i mi Lola wywaliło.
The fuck?
<laughs>
Moje świetne place'y na rekalu.
Moje świetne wchodzenie w każdego skillshota. O, oprócz...
A.
Patrz na to. Patrz, co ja im zrobię. Macie slowa! Nie, macie slowa! Macie slowa, ty! Aaaa, ja mam slowa! Ja!
To takie combo i dedasz, nie?
No podaj!
Dziękuję.
Nie.
LOL!
Pomocy!
Wejdźcie w fira! Wejdźcie w grzyba.
Mam killa!
Bijcie ją jeszcze chwilę, to ja sobie ją dobiję. <laughs> Jaka atrapa.
Taka pacynka, nie?
Moja pacyna.
Pa.
Ale jakby ją dobiła, to pacyna. Chodź tu, kurwa. Sukwo. No nie! <laughs> Nie mówcie mi, że to naprawdę się stało!
Nie krzycz! Lol, that Teemo.
Co ja będę las hitował, lol.
<laughs>
Jak to?
Nie. Jaki noob.
Nie!
O. O lol. Co za noob, to było takie noobskie.
Z tego trolla.
Nie, to ty tutaj lamisz tak strasznie.
Przyganiał kocioł wiatrakowi, czy jakoś tam. Nie. Przyganiał kocioł garncowi.
Co?
Nie, przyganiał garniec kocioł. Nie. Przyganiał kocioł garnkowi.
<laughs> Weź się przymknij.
<laughs> Garncowi. Tak. <laughs>
Czemu ci nie mogę zmiutować na... A nie, mogę cię chyba zmiutować na TS-ie, nie?
Nie, bo ja jestem adminem.
Co mnie to obchodzi? Ja i tak cię zmiutuję.
Czemu ty go zabiłeś, lol?
Patrz, wombo combo. Fuck off.
Ja, co ty masz za itemy? O, Rabadon, o.
Ja mówiłem, że ja idę full AP.
No, ja słyszałem wtedy to chyba takiego bla bla bla.
O. Wal się.
<laughs> Będę.
Co?
Nieważne. No nie, nieważne.
Chyba nie będziesz na odcinku.
Tego nie było. <laughs> Nie wiem, czasem... Może na streamie jakimś. O, ja tu już jestem!
Nie, to ja nie chcę tego streama oglądać.
Nikt ci nie kazuje, wytyfy.
Co?
Nikt ci nie kazuje. Czekaj, ja tu zaraz kogoś zabiję. Nie!
Dobre, dobre play.
<laughs> Ale bajty! Nie ma to jak OP bullshitowskie bajty. Aha, tu jest trap. Nie ma szans. Widziałeś jaki fir? To było świetne. Znaczy widziałeś. Sorry. Piękny nożyk, czemu on nie dobił? 8, 7, 6, 5, 4. Żartowałem. <laughs> Zabijcie jedną wieżę, znaczy zniszczcie jedną wieżę, to będę miał na items.
Zabicie wieżę. Dobre, dobre, dobre myślenie.
Idźcie stamtąd, bo ona was zje.
No chyba ty.
No chyba nie.
Tak.
Lol.
A, bym ją zabił.
Chyba ty. A no ty. A masz 18 level? Masz, kurna.
Mam. A ty? Ty masz. Grzybek i kill! <laughs>
Spustoszenie.
Co? Ty grasz po polsku?
No, bo sobie zmieniłem ostatnio. Bo pomyślałem, kurczę, muszę trochę patriotyzmu nabrać.
Czemu?
<laughs>
Olivia ją zabiła. Czy go? Takie place'y!
Raz mnie widzisz, a raz nie.
Nie, ty nie masz takiego głosu jak Shaco. Nie, przepraszam.
Ma. Nie. <clears throat> Jestem złem, przestań się śmiać.
Nie.
Nie, to było inaczej.
Nie.
Zostawcie tę wieżę!
<laughs>
Ża, ża, flesze, kurwa, wszystko!
Wierzę. Dobra, ale wieża już nie żyje.
Pi! Jestem na spawnie. No.
GG WP.
Będę sobie tańczył, lol.
Czy well played?
<laughs>
I tym razem nie zapomnij się pożegnać.
Nie, nigdy nie zapominam. Także to był Aram.
No nie, a kiedyś?
<laughs> Był ze mną dzisiaj Przywołaj.
Było coś takiego. Tak, cześć. I ja się żegnałem na Terrarii na ostatnim odcinku, tylko Brogex tego nie nagrał. Żeby nie było.
<laughs> Nie, to nieprawda, on się nie żegnał.
Prawda. Prawda, niestety.
Dobra, nie nagrało się po prostu, nieważne. Także cześć.
Cześć.